Według starożytnych pism, a wśród nich znajduje się pełen czci głos święta Jana Damasceńskiego, doktora Kościoła, śmierć Najświętszej Maryi Panny nie nastąpiła jak u innych śmiertelników. Nie to ciężar wieku ją pokonał, bo na jej niepokalanym ciele czas nie zostawiał śladów. Nie była to też choroba, która ją zwyciężyła, bo wolna od grzechu pierworodnego, nie mogła być dotknięta żadną karą odziedziczoną po pierwszych rodzicach. Coś głębszego, bardziej tajemniczego, towarzyszyło jej ostatniemu tchnieniu. Nie była to słabość ciała, lecz siła ducha. Pragnienie tak intensywne, tak płonące, ogarniało jej serce, tęsknota za ujrzeniem swego uwielbionego syna, za zamieszkaniem na wieki u jego boku w niebie. I tak, w ciszy i tajemnicy, Matka Boża odeszła z tego świata. Nie z powodu, lecz z miłości. Miłości tak potężnej, że przekroczyła granice życia ziemskiego, prowadząc ją ku wieczności. Starożytni mówią, że miłość, która mieszkała w sercu Maryi, była tak intensywna, tak nadprzyrodzona, że całkowicie ją pochłonęła około czternaście lat po odejściu jej syna. W tym czasie nie pogrążyła się w żałobie, lecz w milczeniu i wytrwałości przemierzała drogi wiary, nauczając dzieci i dorosłych nauki Zbawiciela, pocieszając strapionych, wspierając chorych i przygotowując duszę na wieczność. Wtedy poczuła, jakby niebo szeptało do jej ducha, że zbliża się godzina. Data jej odejścia była zapisana nie ręką ludzką, lecz samym boskim zamysłem. I Maryja, z pogodą sprawiedliwych, oznajmiła apostołom, że wkrótce opuści ten świat. Gdy uczniowie Chrystusa usłyszeli tę wiadomość, jak dzieci wezwane na ostatnie pożegnanie, porzucili wszystko, by pobiec do niej. Przychodzili z daleka, z oczami pełnymi łez i sercami ściskanymi bólem. Jeden po drugim stawali przed Najświętszą Matką. I tam, klęcząc, ogarnięci mieszanką bólu i czci, całowali te święte dłonie, te same dłonie, które tyle razy ich błogosławiły. Każdemu z nich Maryja przekazała słowa pełne światłości, rady, obietnice, pociechę i nadzieję. A potem, jakby zasypiała w ramionach Boga, Matka Zbawiciela powoli zamknęła oczy i jej dusza, czystsza niż jakakolwiek inna, łagodnie wzniosła się ku wieczności. Wieść rozeszła się po ulicach jak boski szept. Nie było chrześcijanina, który nie przyszedłby ze łzami w oczach, by czuwać przy jej ciele, jakby była matką każdego z nich. Co jednak dziwne, to czuwanie nie było naznaczone rozpaczliwym lamentem śmierci. Przypominało raczej wielkanocną procesję. Lud śpiewał Alleluja, pewien, że Pani teraz wstawia się za nimi z wysokości nieba, jako miłosierna królowa, która nigdy nie zapomina o dzieciach, które zostawiła na ziemi. Tego niezapomnianego dnia unosiło się w powietrzu coś niezwykłego. Delikatny, słodki i niespotykany zapach rozchodził się po ścieżkach. Jakby same kwiaty wydzielały woń pochodzącą z raju.
I nie tylko to, wielu twierdziło, że słyszy delikatne, niebiańskie melodie, jakby niewidzialne chóry śpiewały harmonii między niebem a ziemią. Ale jeden z apostołów, Tomasz, nie zdążył na czas. Gdy w końcu dotarł do braci, ciało Najświętszej było już pochowane. Z oczami pełnymi łez, zwrócił się do Piotra z pokorą i wzruszającą prośbą. Błagam cię, bracie, nie odmawiaj mi tej łaski. Pozwól mi raz jeszcze zobaczyć oblicze tej, która tyle razy mnie błogosławiła. Pozwól mi ucałować te święte dłonie, które prowadziły mnie z taką miłością. Poruszony, Piotr skinął głową w milczeniu. I wszyscy, w uroczystym pochodzie, wrócili do grobu Matki Bożej. Ale zanim jeszcze dotarli, ten tajemniczy zapach, teraz jeszcze silniejszy i słodszy, znów wypełnił przestrzeń. Niebiańskie melodie ponownie unosiły się w powietrzu. Kiedy otworzyli grób, ogarnęła ich tajemnica, ciała Maryi już tam nie było. W miejscu, gdzie spoczywała, znajdował się jedynie przepych rzadkich i cudownych kwiatów, tak pięknych, że wydawały się nie pochodzić z tego świata. Jezus, Pan życia, przyszedł w tajemnicy i zabrał ze sobą swoją najświętszą matkę. Wskrzesił ją z ciałem i duszą, obdarzając ją chwałą zarezerwowaną dla Królowej Nieba. To opowiadanie, zapisane w dziele Mistyczne Miasto Boże, mówi, że w niebie empirycznym, najwyższym z niebios, Chrystus postawił u swego boku najczystszą duszę Maryi. W odróżnieniu od wszystkich śmiertelników, nie przeszła ona przez sąd szczegółowy, bo od pierwszej chwili swego istnienia była wolna od wszelkiej winy. Wybrana na królową, uwolniona od praw ciążących na dzieciach Adama, Maryja nie będzie sądzona nawet w sądzie ostatecznym, lecz zasiądzie po prawicy Syna, dzieląc jego chwałę przy sądzeniu narodów. Od momentu swego poczęcia była jak świetlista zorza, pełna promieni boskości, jaśniejsza niż najżarliwsi serafini. A gdy stała się matką Słowa wcielonego, dotknęła nieskończoności swoją niezrównaną czystością. Słuszne było więc, by przez całą wieczność była nierozłączną towarzyszką Syna, on, Bóg i człowiek, ona, najczystsze stworzenie, związane z nim wiecznymi więzami. I w obecności świętujących niebios, Chrystus przedstawił ją Ojcu Przedwiecznemu. Ojcze mój, oto moja najłaskawsza matka, Twoja ukochana córka, oblubienica Ducha Świętego. Nadszedł czas, przyjmij ją w posiadanie korony chwały, którą dla niej przygotowaliśmy. Spośród wszystkich dzieci Adama zakwitła jak róża między cierniami. Nienaruszona. Piękna.
Godna wyniesienia na miejsce, którego żadna inna stworzenie nigdy nie osiągnęło. I tak, pod zapatrzeniem zachwyconych aniołów, Najświętsza Maryja została ukoronowana w niebie, gdzie króluje na wieki, wstawiając się za nami, czuwając nad swoimi dziećmi i oczekując dnia, w którym również i my wejdziemy do chwały przygotowanej przez jej Syna. Na niej złożyliśmy, mówi Pan, ukryte skarby naszej niewysłowionej boskości. A ona, z absolutną wiernością, zachowała każdy dar, pomnożyła powierzone jej talenty i ani przez chwilę nie odstąpiła od naszej świętej woli. Ewangelista powiedział, ona znalazła łaskę w oczach Najwyższego. Ale więcej niż łaskę, zdobyła wieczyste upodobanie przed tronem Ojca Niebieskiego. Jezus, zwracając się do Ojca Przedwiecznego, proklamował przed tronem, gdzie jednoczą się sprawiedliwość i miłosierdzie. Ojcze, to jest tron, na którym przyjaciołom zsyła się nadmiar chwały. Jakaż większa nagroda może być daną tej, która była matką Słowa, lustrzanem mojej świętości, najczystszym odbiciem mego bytu? Ona była mi podobna we wszystkim, w najwyższym stopniu, jakim stworzenie może być podobne. Teraz godzi się, aby tam, gdzie ja, świętość z istoty, jestem ukoronowany, także ona, najwyższa wśród świętych, zajaśniała w chwale. I tak wypełnił się ten misterium, które nazywamy wniebowzięciem Najświętszej Maryi Panny. Nie tylko duszą wyniesiona, ale i ciałem chwalebnym, aby jej ciało, które go nosiło, nie zaznało zepsucia. Wniebowzięta do nieba, zasiada na tronie po prawicy Syna, jako królowa wszechświata widzialnego i niewidzialnego, potężna orędowniczka, bezpieczna przystań dzieci ziemi. Żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Błogosławiony ten, kto czyta te słowa z wiarą, jeszcze bardziej szczęśliwy ten, kto je przyjmie w sercu. Lecz jeszcze bardziej błogosławiony będzie ten, kto je ogłosi światu, albowiem będzie zaliczony do synów światłości, tych, którzy idą w prawdzie i nie błądzą w mrokach tego świata. I tak, otulona światłem i tajemnicą, Najświętsza Panienka została wyniesiona do nieba, nie jako cień tego, czym była, ale w ciele i duszy chwalebna, ukoronowana przez samego Syna jako królowa nieba i ziemi. Aniołowie otworzyli przed nią drogę, niebiosa ucichły w milczeniu, a całe stworzenie kontemplowało tę wieczną chwilę, w której najczystsze stworzenie zostało przyjęte w objęcia wieczności. Ona, która wiernie strzegła skarbów boskości z niezrównaną wiernością, teraz zamieszkuje na tronie przygotowanym od wieczności. Gdzie Syn jest, tam i jego matka. Gdzie króluje świętość z istoty, tam błyszczy najwspanialsza spośród ludzkich świętości, teraz uwielbiona. I tak jak pełen czci i prawdy powiedział święta Jan Damasceńczyk, doktor Kościoła.
Trzeba było, aby ta, która w rodzonej niewinności strzegła w dziewictwie, również po śmierci zachowała ciało nienaruszone. Trzeba było, aby ta, która w swoim łonie nosiła S T W R Z Y C L A, mieszkała w niebiańskich przybytkach. Trzeba było, aby oblubienica wybrana przez Ojca wstępowała do niebiałego łoża. Trzeba było, aby Matka Boża posiadała co jest jej synem i była czczona przez każde stworzenie jako Matka i służebnica Boża. O Maryjo, Matko nasza i Królowo! Ty, któraś została wywyższona ponad aniołów i uwielbiona przez samego Boga, jesteś pocieszeniem dla płaczących, nadzieją dla strapionych, ucieczką grzeszników i jasną gwiazdą, która prowadzi dzieci ziemi ku niebu. Zwracamy się do Ciebie z radością i czcią, pewni, że Twój matczyny wzrok nigdy od nas nie odstępuje. Ty jesteś matką, którą Jezus dał nam na krzyżu, kobietą odzianą w słońce, koronowaną gwiazdami, która depcze głowę węża i prowadzi nas do zwycięstwa przez wiarę. W Twoim wniebowzięciu widzimy chwalebny los, jaki Bóg przygotował dla tych, którzy Go miłują całym sercem. Ale w Tobie, o Maryjo, ta miłość osiągnęła pełnię. Byłaś czystą ziemią, na której Słowo stało się ciałem, żywą świątynią boskości, zamkniętym ogrodem, w którym zakwitł Zbawiciel. Teraz, zasiadając po prawicy wiecznego Króla, nie zapominasz o swoich dzieciach na wygnaniu w Dolinie Łez. Wstawiasz się za nami z matczyną czułością, chronisz nas swoim płaszczem światła i cierpliwie oczekujesz, aż każdy z nas dołączy do Ciebie w obiecanej chwale. Witaj, o Maryjo, Matko Nieba. Ty jesteś chlubą narodu chrześcijańskiego, radością świętych, strachem dla demonów i rozkoszą Najwyższego. Całe stworzenie Cię błogosławi. Aniołowie służą Ci z miłością. A my, Twoje dzieci, z wiarą i wdzięcznością wołamy. Święta Maryjo, Matko Boża, Królowo nieba i ziemi, módl się za nami teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.